Ale mi się trafiło. I wiecie, to chyba jest wszystko za darmo. Jechałam na plażę i trafiłam na procesję. I dotarłam tu. Zobaczę, co tu będzie. Tutaj przed kościołem też mają trampoliny. I taki maleńki kościółek. Fajnie przystrojony w środku. Pokażę zdjęcie. To kościół w barze Colotepec. Chociaż piszą, że Barra Primera, to na mapach wszędzie się to nazywa Barra Colotepec i na wszystkich muralach, znakach też to pisze. Potocznie nazywają Barra Primera. Przygotowują się do festynu i już mają jelenia zrobionego i taką gwiazdę. I to wszystko to są petardy. No a z tyłu ten biały budynek to kościół. Strzelają.
Wow, this is wow, huge. Oh my gosh.
Ale wielki festiwal, wow. Oh my gosh. It's a big party. Hmm. Wow. Ale mi się trafiło. I wiecie, to chyba jest wszystko za darmo. Bo mi już tu wcisnęli wodę do picia. Teraz babeczki patrzą, bo w innym języku gadam. I normalnie tyle tego nagotowały, całe takie wielkie michy, a tam z tyłu to nalewali z beczek picie. A mi już wciśli plastik. I tutaj w tym namiocie imprezują w barze. Pierwszy raz to widzę. Wow. A tutaj nakładają salsę i robią na gotowe. Wow. A to jest chyba z tych, e, tych pomidorów verde. Albo ostre. Wow. Ale porcje mega. Koniki też są.
Así que invitamos a,
Patrzcie na to siodło. To jest typowo kowbojskie.
a las personas para que se sienten en las mesas.
Tutaj też jest takie fajne. Widzicie? Takiego raczej w Polsce nie ma. Wszystko ręczna robota, nie? To państwo ujeżdżające te konie to już nieźle wcięte, ledwo umie wsiąść, ale policja pomocna.
Palabra de Cristo Jesús. Y también eh, seguimos haciendo la invitación a todas las personas para que compren su boletito.
Gość już pyknął na ziemię z tego konia. Oj.
Boleto tiene un costo de trescientos pesos
Ale nie zabronili im jechać.
para la rifa de un terreno de estimación que presente en el fraccionamiento.
Zwierzę wie, gdzie do domu jechać przynajmniej. A dużo tu koni mają, dziwne.
Ten pan ma churros.
Así que lo vamos a hacer en honor a San Isidro Labrador. En honor a San Isidro Labrador, el boleto va, el ganador va a ser el quince. Así como la, eh, el hijo del licenciado. Así que ahorita vamos a sacar, vale, vamos a pedirle que vengan ahorita niños. Uno, uno van a ir sacando los niños. Van a ir descartando a quince. Cerquita, cerquita. Así que ya nomás estamos esperando también. Doña Lore, lleven el boleto, ya vieron. Ahí está el Señor de los Globos también cooperando para la iglesia, para la construcción de la iglesia católica. El Señor de los Globos también, imagínense que comprara el boletito ganador. Así que... ¿Sí?
Jestem jeden białasem tutaj.
Allá miren, a la, allá les mandamos ahorita.
A ludzie ze wsi mnie już chyba też znają. A i e, kupiłam sobie churrosy.
Ok.
Za dwudziestkę.
Ok, ya vienen acá también.
Nie, za trzydziestkę.
Señor Abelino viene a cooperar con la iglesia.
A lecę, bo zostawiłam rower gościowi od kokosa na przechowanie.
Va a comprar el boletito ganador, dice don Abelino. ¿Sale? Cuarto, ¿no?
Ta impreza to jest z powodu Dnia Matki.
Podejrzewam, że będzie jakaś tombola, ale patrzcie, w koszykach nie ma słodyczy, a są owoce. Fakt, jabłka z Ameryki. <laughs> Ale zawsze owoce. I do wygrania, czy nie wiem, co to będzie. Ja podejrzewam, że tombola, bo już nieraz widziałam. Miksery i wentylatory. Ale pięknie ustroili, nie? A kosmetyki też mają. I widzę, że stroją żywymi kwiatami gerbery. No fajnie. Do wstążek dodali balony i teraz nie grają. Ja zawsze się boję, że mi muzy zbanują. I będzie impreza z okazji Feliz Mamisita. Tutaj pani ma sklepik i wystawia tą tutaj panienkę zawsze, jak ma gotową. Dekoracja to dekoracja. Nie wiem, czy na to święto teraz, czy na wesela, bo na wesela też robi. I tutaj w tych sklepach, które ma otwarte tylko parę godzin, czasem e, widać dekoracje. A ta lalka, myślę, że na wesela jest wynajmowana, bo jest na takim stojaku i często ma potem na dole przywdziewane różne stroje, w zależności od tego, co się świętuje. I chłopaki mówią, że to narysowali, to ładne. I to rzeczywiście, patrzcie, krokodyla tutaj odzwierciedla barę, nie?
Trochę tam z nimi pogadałam, a i mają podobną tradycję jak w Gwatemali. A tutaj właśnie z tymi e, petardami. Ten most, nie? Piękny. Ale ja bym narysowała innego ptaka, bo tu jest taki piękny e, ptak, a on narysował tylko czaplę. Hmm. Ładnie, ładnie. Meksykanie nie lubią, jak ich porównuję do Gwatemalczyków i za każdym razem otrzymuję jedną odpowiedź, że Gwatemala to był kiedyś Meksyk i to jest ta sama kultura. No, nie lubią mnie za to, a ja uważam inaczej, bo moim zdaniem więcej tradycji zostało w Gwatemali. Wesołe miasteczko, tak jak w tamtym roku, się też już zaczyna rozstawiać. A w tamtym roku nagrywałam, to tu padało, nie? Ech, cholera wie. Może też będzie padać.